Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Jak już pewnie widzisz, po tytule będzie to haul lumpeksowy. Jak też również zauważyliście, że jest zmienione tło, a to dlatego, że chcę zobaczyć, czy tu będzie lepiej nagrywać. Przy takim tutaj mam okno, więc może być lepsze światło, czy w salonie. Oczywiście zakupiłam nową szafę, więc dlatego jest inne tło. Teraz mam ogromną szafę, <laughs> więc mogę kupować więcej ubrań i więcej mi się zmieści, choć jestem tego zdania, żeby rzeczy wymieniać co jakiś czas. Ja tak robię, albo po prostu wyrzucam do PCK, albo wystawiam na Vinted, więc ja kocham lumpeksy, więc jak wiecie, tych rzeczy jest bardzo dużo i nie chcę zagracać swojej szafy. Oczywiście kupuję rzeczy, które mi się podobają, a nie że dla potrzeb nagrania filmu. Tak u mnie nie jest. Również niektóre rzeczy przerabiam, żeby pasowały pod mój gust, jeżeli coś jest z nimi tak, nie tak, albo są za małe, w sensie za małe, za duże, bo za małe to się nie da przerobić, chyba że coś tam się skróci i będzie z sukienki spódniczka, więc tak można też zrobić. Dobra, nie przedłużam, jedynie tylko zachęcam do łapeczki w górę, jeżeli film Ci się spodobał, i do subskrypcji, jeżeli jesteś moim nowym subskrybentem. Dziękuję ślicznie za ten ostatni film. Naprawdę film osiągnął duże wyświetlenia, jeżeli o to chodzi, i jest więcej Was, więc ja się bardzo cieszę, że już jest Was 300 osób. Bliżej właśnie, bliżej można powiedzieć 1000, więc mam nadzieję, że będzie jeszcze Was więcej. Dobra, ja nie przedłużam, jedynie tylko dziękuję ślicznie za subskrypcję i przechodzimy do pokazywania moich rzeczy z lumpeksu. Pierwsze rzeczy, <laughs> się rozgadałam i teraz będzie mi się wszystko myliło. Tutaj mam takie spodnie beżowe, można powiedzieć. Chyba tak, to jest taki beż. Może będzie inaczej na kamerze. Wiem, że tu mnie bardzo chyba będzie prześwietlał, więc będę musiała ten filmik troszeczkę przyciemnić, tak mi się wydaje. One są takie dosyć długie. Oczywiście ja będę chyba chciała je troszeczkę, wiecie co, odwinąć i przeszyć troszeczkę, żeby one były dłuższe, bo one są ponad kostkę, więc troszeczkę są za krótkie, chociaż ich nie przymierzałam jeszcze do butów sportowych i nie wiem, jak to będzie wyglądało. Myślę, że dobrze, ale jeszcze na pewno pokażę Wam się przebitkę, jak te spodnie leżą na mnie. Fajne jest, że one są tutaj tak fajnie marszczone, więc ta talia wygląda bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o rozmiar, Tak, marka to H&M, a rozmiar 34 i o dziwo to 34 jest na mnie dobre. Jeżeli oglądacie mnie, jeżeli są tutaj osoby, które mnie oglądają dosyć często, wiedzą, że ja takie spodnie kupiłam również z H&M-u, tylko że w kolorze czarnym i tutaj sobie, bo one były dosyć, nie wiem, czy je pokazywałam, czy nie, mam nadzieję, że tak, były dosyć obcisłe na mnie tutaj w brzuchu, więc w brzuchu, w talii. I je po prostu tutaj dwie zaszywki sobie odprułam i teraz są idealne, ponieważ mam pasek, który można sobie ścisnąć. No i tutaj się zastanawiam również nad tymi, czy czasami ich również tutaj lekko, wiecie, tutaj rozpruć i zrobić nową haftkę, ale to jeszcze pomyślę. Jeżeli chodzi o ceny, nie pamiętam, ale obstawiam, że kosztowały tak tutaj, te rzeczy, które pokażę, będą się wahały od złotówki do 6 zł, więc te spodnie mogły w tych granicach kosztować. Dobra, nie przedłużam. A nie pokazałam Wam, coś dzisiaj ten filmik będzie bardzo chaotyczny. Nie pokazałam Wam, jaki pasek kupiłam. Tutaj ma metalowy taki uchwyt, a tutaj jest z ekoskórki. Będzie fajnie pasował do jakiegoś właśnie, do jakiejś torebki, albo do tej, co teraz mam, albo do jakiejś nowej. Kupiłam go, ponieważ kosztował mnie tylko złotóweczkę. Kolejne są spodnie, mam nadzieję, że ich nie pokazywałam, choć może być to różnie. Jeżeli pokazałam, to wytnę ten film. Wytnę tą część filmu. Tutaj są takie spodnie marki, H&M i jest to rozmiar 34 i one są na mnie idealne, a to dlatego, że one są z takiego, mają dosyć dużo elastanu, jeżeli mówię dobrze. Chociaż mają tylko 99% bawełny, a 1% elastan, ale według mnie one mają dużo tego elastanu, w sensie nie są takiego prawdziwego jeansu, tylko mają dosyć sporo tego elastanu, ale tutaj na metce, że jest tylko 1%. No może jest 1%, więc tutaj mają nogawkę prostą, więc ja je sobie tutaj podwijam albo zwijam sobie na dwa i również podwijam, żeby one były tak, wiecie, bardziej przyległe do mojej kostki niż takie, wiecie, proste. Jeszcze się nie przekonałam do aż takich prostych nogawek, więc takie spodnie i również nie pamiętam ceny, ale chyba w tych granicach mogły nawet kosztować mnie złotówkę, bo miały tutaj plamę na kolanach, więc mogła to być końcówka dostawy. Kolejny jest taki topik.
On będzie fajnie wyglądał właśnie do spodni albo spodenek z wysokim stanem. Pokażę Wam się również przebitka, więc nie będę tak się tutaj wyprężała z tą bluzką. I jest to rozmiar 40, choć uważam, że to jest bardziej 38-36. Fajne ma tutaj te falbanki, fajnie zakrywają ramiona. Ja mam dosyć, wiecie, dosyć szerokie ramiona, więc takie falbanki troszeczkę, można powiedzieć, zmniejszają te moje szerokie ramiona i wygląda to fajnie, więc taki topik, jego pamiętam, bo kupiłam go dzisiaj, więc ten top mnie kosztował 3 zł. Kolejna bluzka jest to taka bluzka kopertowa z krótszym rękawkiem. Pokażę Wam się przebitka, bo ciężko ją pokazać tutaj tak w rękach. Ale jest to bluzka kopertowa. Oczywiście pokażę Wam, jak ta bluzka powinna wyglądać w oryginale, a jak ja ją będę nosiła, ponieważ jak jest w oryginale, ona niezbyt fajnie na mnie wygląda, więc będę nosiła po mojemu, a również te troszki troszkę utnę, bo one będą za długie, więc pokażę Wam się ta bluzka w oryginale. Jeżeli chodzi w oryginale, jak ja ją będę nosiła. Jest to marka Gina Tricot i rozmiar 38 i jest to materiał wiskoza. No, więc taka bluzka za 4 zł. Kolejna rzecz, kolejna bluzka, nie rzecz, kolejna bluzka, również pokażę Wam się przebitka i jeszcze nad nią muszę troszeczkę powalczyć. I tutaj chyba wszyć sobie gumkę tutaj w te rękawy, bo ona jest dosyć taka lejąca. Jest to rozmiar 42, więc on jest taki zbyt duży na mnie, więc będę musiała troszeczkę przerobić tą bluzkę. Ona jest również chyba jakoś wiązana kopertowo, ale jeszcze tego nie ogarniam, bo nie ma tutaj żadnej takiej dziurki, która by przeszedł ten troczek. Więc tutaj będę musiała nad nią troszeczkę się pogłowić, żeby ją jakoś założyć. Jeżeli chodzi o markę, jest to H&M, rozmiar 42, a materiał jest to wiskoza. A, super, myślałam, że to jest jakiś poliester, ale to jest wiskoza. No i tyle. I będę musiała nad nią troszeczkę powalczyć, żeby ją jakoś dopasować do swojej figury i ją może troszeczkę przerobić. Kolejna bluzka będzie chyba dzisiaj w tym haulu będzie dużo bluzek.
A i nie powiedziałam, bo tamta bluzka kosztowała mnie 3 zł. Ta również bluzka mnie kosztowała 3 zł, ona jest fajna. Tutaj ma tą gumkę, która opiera się tutaj na ramionach, jako hiszpanka. I co mi się bardzo w tej bluzce podoba, ona ma takie fajne rękawy, takie falbanki, dosyć takie ogromne. Jeżeli chodzi o markę, jest to Big Bok, rozmiar M, a materiał... A, to jest 100% poliester, ale tak powiedzmy nie odczuwam tego, bo ma taki fajny, taki materiał dosyć miły i jest w takim fajnym niebieskim kolorze, co mi się bardzo podoba. Przepiękna jest ta bluzka i ją dorwałam za 3 zł, jeżeli nie powiedziałam. Kolejny jest taki zwykły t-shirt, również kupiłam go, czekajcie, albo 3 zł, albo 4 zł. Jeżeli chodzi o markę, to jest Steel Lane. Steel Lane? Rozmiar L. Jeżeli chodzi o materiał, jest to 95% wiskoza i 5% elastan. Dlaczego taki basic kupiłam? Ponieważ on jest naprawdę z takiego grubego materiału. Już Wam tutaj pokazuję, jak ten materiał wygląda. Jest naprawdę on gruby i ta bluzka mi naprawdę posłuży bardzo długo. Mam nadzieję, że ją nigdzie nie uplamię, ponieważ wolę kupić właśnie taki basic, wiecie, dosyć dobrego materiału niż taki zwykły, bo taki zwykły po co mi potrzebny, jak ja zbyt takich, wiecie, nie chodzę w takich nadrukach, jedynie tylko w takich basicowych, więc ten naprawdę jest materiał bardzo porządny, nie jest taki, wiecie, cieniutki, więc postanowiłam, że tą bluzkę kupię. No, więc ta bluzka kosztowała między 3 a 4 zł, nie pamiętam, bo byłam w dwóch lumpeksach, więc zapomniałam, w którym lumpeksie kupiłam ten t-shirt, więc w takich granicach jego kupiłam. No i tutaj mam spodnie jeansowe marki Monki, jeżeli dobrze to wymawiam tą markę. Jest to rozmiar 25, więc to jest chyba taki mój rozmiar, tak mi się wydaje, bo 26 chyba też jest, nie wiem. Wiem, że kiedyś zamówiłam 26 albo 20, 25 albo 28 właśnie z Zalando firmy właśnie Monki. Monki, dobrze chyba mówię. I były dosyć duże, więc ja je zwróciłam. No i teraz natrafiłam na takie mega, naprawdę, no powiem Wam, że spodnie, jeżeli chodzi o tą firmę, pierwszy raz kupiłam takie spodnie z tej firmy i powiem Wam, że te spodnie pokażę Wam się na pewno przebitka. One są, można powiedzieć, na mnie ciut, ciut za małe, ale z tyłu są bardzo dobre, nawet troszeczkę lekko odstają, można powiedzieć. I powiem Wam, że ten brzuch, jestem przed okresem i naprawdę jest on wzdęty. I nie wiem, jak oni szyją te spodnie i naprawdę super wyglądają te spodnie, ponieważ ten brzuch tak jakby się spłaszczył. On na pewno Wam się pokaże przebitka, jak wyglądają na mnie. Pierwszy raz się spotkałam z takimi spodniami, że nawet jak są tutaj ciut naprawdę za małe, to one nie robią takiej, wiecie, buły, takiego ragala można powiedzieć, w dole brzucha, tylko naprawdę one tak fajnie spłaszczają i ten brzuch naprawdę fajnie wygląda w tych spodniach, nic tam się, wiecie, nie odznacza i naprawdę fajnie, że trafiłam na te spodnie. Te spodnie kupiłam za połowę ceny, była za 6 zł i one mają tą nogawkę, można powiedzieć, prostą, można powiedzieć, że te spodnie są takie mom jeans, ale z taką nogawką zwężaną. No oczywiście pokażę Wam się, jak te spodnie na mnie wyglądają i naprawdę są niezniszczone te spodnie. A patrzę w kropkę, ale raczej nie. Nie, nic tutaj nie jest zniszczone. No i za te spodnie na pewno na Zalando bym dała z 60-80 zł po przecenie, więc naprawdę dziwne, że nikt tych spodni nie kupił wcześniej za na przykład cenę tych właśnie 12 zł, jak jest w dzień dostawy. No i przedostatnia rzecz, jest to koszula, która idzie do przerobienia, ale jest z marki H&M, jest to rozmiar 38. Jeżeli chodzi o, już Wam mówię, skład, ale nie ma niestety. Ale to jest tak pomiędzy chyba wiskoza a poliester, bo jest taki fajny, taki satynowy materiał. Już Wam pokazuję, o tak wygląda ta bluzka. Ona ma tutaj takie wiązanie i myślę nad jej przerobieniem. Tutaj sobie odetnę kawałek materiału albo podwinę i zrobię taki właśnie tutaj taki pasek, żeby ta bluzka się lepiej wyglądała przy jakichś właśnie spodniach czy spódniczkach, ponieważ w tej wersji mi nie za bardzo mi się podoba, więc tą bluzkę na pewno przerobię. I tą bluzkę kupiłam za 3 zł. Tak, 3 zł, bo spodnie były po 4, a bluzki... Nie, spodnie były po 6, a bluzki były po 4 zł, bo tak samo kupiłam właśnie tamte spodnie jeansowe razem z tą bluzką. Więc ta bluzka na pewno idzie do przerobienia. No i tutaj ma taki jeden guziczek przy rękawie. Dobra, i pokazuję Wam już ostatnią rzecz, bo widzę, że ten filmik trwa już 20 minut, ale na pewno będę chciała go troszeczkę skrócić, więc zabieram się już do ostatniej rzeczy. Jest to sukienka, <laughs> można powiedzieć, raczej można powiedzieć, że to jest sukienka sylwestrowa. Jest to marka H&M i rozmiar 42, z czego nie jest, to nie jest rozmiar 42, jest to rozmiar 36, 38, bo ja się w nią normalnie wcisnęłam. Jest prześliczna, będę ją miała na pewno na jakąś okazję sylwestrową albo na jakąś inną imprezę, gdzie będzie trzeba było właśnie założyć sobie taką sukienkę. Ja ją kupiłam za 6 zł, więc cena, powiem Wam, że śmieszna jak za taką sukienkę. I naprawdę te cekiny w ogóle nie są zniszczone, więc naprawdę jestem zadowolona. Wzięłam tą sukienkę, może mi się kiedyś przyda, może nie, najwyżej sprzedam komuś innemu, kto będzie potrzebował właśnie takiej sukienki, więc jestem bardzo z niej zadowolona. No i z tyłu ma tutaj suwak, który właśnie umożliwia jej włożenie, bo tak to gdyby nie było suwaka, no to ciężko by było się w nią wcisnąć, nawet jak jest w rozmiarze 42, choć to nie jest prawda. No, więc taka sukienka za 6 zł, jestem mega, mega z niej zadowolona. No i zdziwiona, że nikt nie kupił jej wcześniej. Za dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu i moje rzeczy z lumpeksu. Jeżeli tak, to jeszcze raz zachęcam do łapeczki w górę, do subskrypcji, jeżeli jesteś nowym moim obserwatorem, widzem. A ja zachęcam do oglądania poprzednich hauli lumpeksowych i no i co? I widzimy się w następnym filmie.